Siema, z tej strony Matu i teraz sobie nagramy, jak gramy jednego seta, ja z Igorem.
Versus Igor, czyli ja.
Dobra, gramy. Jeden set do 11. No dawaj.
Walka o serwis jest bez ataku.
Dokładnie. Który to raz już mówimy? Znowu bez.
To był atak!
Jak to możliwe?
To był atak!
Taki wielki, tak wysoko i jeszcze zagrałem po kancie. To trzeba mieć po prostu. No tak, tak jak przed chwilą tutaj.
Farta!
A! A! Jakby co, to tam biegłem aż do końca. Aj! Tak!
1-0 dla Matu.
1-0 dla Matu. <laughs> Chyba. A! Zareagowałem! A!
A!
A! A! Dobre wymiany się tu dzieją. Tak! Nie dokręcił kolega. 0-2. Mam. I. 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 Tak, 0-3. Dawaj, poważ, Gucuś.
Jak mnie nazwałeś?
Gucuś. <laughs> No nie!
Nie żyjesz. Nie żyjesz, ci ani jednego punktu nie dam. Matu.
No dobra. Nie daj. Nie, ja się o to nie proszę. Dziękuję.
No poza tym.
Ja nie proszę, ale dziękuję. Daj. 4-1.
Wiem przecież.
A! Dziękuję.
No nie!
Czemu ty się znowu minęłeś?
Ja w piłkę nie mogę trafić.
No właśnie, ty masz jakąś dziurawą paletkę. <laughs> 6-1, dobrze ci idzie.
Nie odzywaj się.
Dobrze, przepraszam. Mama kupi kredki, spokojnie. Po powrocie do domu mama kupi kredki. Możemy się nawet o to założyć. A! 6-1 jakby co.
No wiem.
Szkoda, że nie gram na 100. Na 100. A! Tak, 7-1, podaj.
Idź stąd. Czekaj, przerwa but.
No zajebiście. Nie ma czasu na wiązanie twojego nędznego buta. No, już?
Halo.
W dupę, no.
Dobra, pa. Już muszę iść.
Poczekaj! Dokończmy tego seta.
Ile jest?
7-1 tak ci cisnę. 7-1. Przepraszam cię, 8-1.
Nie wybaczam.
Ale los na... <laughs> Los na... O, Chcę, żebyś jechał.
Out!
A, pasta. A!
Jak wygram, to ci wywalę z twojego domu.
Ale nie wygrasz. Nie ma. Przepraszam.
Ja ci znowu nie wybaczam.
Drugi <laughs> net. Ja?
Out.
Och,
Ile jest?
Ty serwujesz. 9-3 dla mnie. Muszę się rzucić. Pograj trochę. 10-3. A. 11-3.
Nie gram.
Nie, nie, nie wyłączaj tego!